15 kwietnia 2019 roku premier Mateusz Morawiecki przedstawił założenia dotyczące kierunku przekształcenia OFE. Okazuje się, że rząd PiS zrobi to, czego nie zrobił rząd PO-PSL, czyli przekaże 100% środków ulokowanych w OFE obywatelom.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości przedstawia Polakom propozycję przekazania całości środków z OFE w kwocie dzisiaj 162 miliardów złotych. Całości, podkreślam, ponieważ w mediach pojawiały się różne koncepcje, znaczy różne, można powiedzieć, dywagacje i przypuszczenia, co my zaproponujemy. Że 75% środków, może mniej. Nie, szanowni państwo, 100% środków przekazujemy środków z OFE przekazujemy na prywatne, indywidualne konta emerytalne uczestników OFE. Środki te będą w 100% prywatne i dziedziczone, tak jak było to obiecywane 20 lat temu, czyli wypełniamy tamtą obietnicę i te środki przekazujemy na konta prywatne.
Jak ma wyglądać przekazanie tych pieniędzy obywatelom? Czy obywatel będzie miał wybór, czy chce swoje oszczędności w OFE otrzymać na swoje konto bankowe, a może będzie mógł wskazać, gdzie mają być te oszczędności ulokowane? Okazuje się, że państwo daje bardzo ograniczony wybór.
Polacy będą mieli wolny wybór. Będą mieli wolny wybór, gdzie ulokować środki, czy przenieść je na prywatne konta emerytalne, ike, indywidualne konta emerytalne, czy przesunąć je do ZUS-u. To nie jest decyzja państwa polskiego, to nie jest decyzja rządu i domyślnie my zakładamy w naszym modelu, że Polacy mogą chcieć pozostawić je na indywidualnych kontach emerytalnych, czyli swoich prywatnych kontach. Ale jeżeli ktoś będzie chciał przesunąć je do ZUS-u, to będzie mógł je przesunąć do ZUS-u.
No dobra, skoro domyślnie moje pieniądze z OFE trafią na moje prywatne, indywidualne konto emerytalne, to będę mógł je bez problemu wypłacić?
Po osiągnięciu wieku emerytalnego Polacy będą mogli skorzystać z tych pieniędzy w sposób dowolny, tak jak ze swoich własnych pieniędzy, tak jak było to założenie wcześniej formułowane właśnie 20 lat temu. Będą mogli nimi gospodarować, choć pamiętajmy, że są to środki przede wszystkim na dodatkowe zabezpieczenie emerytalne, na podniesienie tej stopy zastąpienia, czyli jaka jest emerytura w proporcji do ostatnich wynagrodzeń przed przejściem na emeryturę.
Do tej pory wychodzi na to, że 100% środków z OFE zostanie domyślnie przekazane na ike, czyli indywidualne konta emerytalne. Jeśli ktoś będzie chciał przekazać swoje pieniądze do zus, to będzie musiał złożyć odpowiednie papiery.
Dodatkowo pan premier Morawiecki zaznaczył, że będzie to 100% środków.
Gdy podzielimy tę kwotę, która dzisiaj jest zgromadzona na OFE, to jest około 160 miliardów złotych przez 16 milionów obywateli, to czy jak przypiszemy kwotę, która jest indywidualnie, przypada z tych 160 miliardów do każdego z tych 16 milionów obywateli, to średnio jest to około 10 tysięcy złotych. Około 10 tysięcy złotych dzisiaj uspołeczniamy niejako, czy w sposób zindywidualizowany przekazujemy je społeczeństwu, przekazujemy je ludziom.
Problem polega na tym, że chwilę później pan premier stwierdza, że na środki przekazane na IKE zostanie nałożona tak zwana opłata przekształceniowa w wysokości 15%.
Aby zapewnić równe traktowanie emerytur z ZUS, które opodatkowane są podatkiem dochodowym, w momencie tej prywatyzacji środków z OFE, założone jest w tym modelu, że w momencie przekazania do IKE, jeżeli ktoś się zdecyduje pozostać w IKE, że będzie zastosowana opłata przekształceniowa. Opłata przekształceniowa dlatego, żeby było zachowana pewna sprawiedliwość, bo jeżeli są wypłacane środki przez ZUS, dzisiejsze emerytury, to one są obciążone normalnie według skali podatkowej 18% podatkiem, a dla niektórych emerytów 32% podatkiem. A więc tutaj emeryci by płacili ten podatek, a w przypadku gdyby nie doszło do takiej opłaty przekształceniowej, to te środki byłyby uprzywilejowane nadmiernie w stosunku do tamtych środków.
Czy to przypadkiem nie oznacza, że otrzymamy 85% środków z OFE, a nie 100%, tak jak na początku twierdził premier Morawiecki? Jedyne pocieszenie jest takie, że później, kiedy emerytura z IKE jest wypłacana, to nie jest opodatkowana. Jeśli zdecydujemy się na przekazanie środków do ZUS, to wtedy rzeczywiście otrzymamy 100% środków, ale od wypłacanej emerytury zostanie pobrany, tak jak obecnie, podatek według stawek PIT 18 lub 32%. Warto też zaznaczyć, że jeśli przeniesiemy pieniądze do ZUS, to już nie będą to środki prywatne, tylko publiczne.
W 2013 roku premier Tusk, ówczesny premier, powiedział do obywateli: to nie są wasze pieniądze. Takie słowa wtedy padły. 2 lata później Trybunał Konstytucyjny pod kierunkiem ówczesnego przewodniczącego prezesa Trybunału Konstytucyjnego pana Andrzeja Rzeplińskiego potwierdził to, że są to środki publiczne. Więc kiedy ja mówię o ich przesunięciu czy przekazaniu społeczeństwu, czyli mówię o przekazaniu na indywidualne konta emerytalne, to de facto jest to sprywatyzowanie tych środków, a więc jednocześnie odcięcie tych wątpliwości, I tego zawodu, które Polacy wtedy przeżyli, te 5 lat temu, kiedy ze zdumieniem obudzili się rano i stwierdzili, że jak to Platforma Obywatelska i ówczesny Trybunał Konstytucyjny jednak mogły spowodować, że te środki zostały wchłonięte przez system, ówczesny system, jakby znacjonalizowane przez naszych poprzedników.
Sprawa przetransferowania środków z OFE do IKE wygląda na dzień dzisiejszy następująco. Oszczędności na początku są pomniejszone o opłatę przekształceniową w łącznej wysokości 15%. W 2020 i 2021 roku zostanie zabrane po 7,5%. Istnieje jeszcze tak zwany podatek Belki. Dochody z tytułu oszczędzania na IKE są zwolnione od podatku od dochodów kapitałowych w wysokości 19%, czyli właśnie podatku Belki, pod warunkiem dokonania wypłaty po osiągnięciu 60 roku życia lub po ukończeniu 55 lat i uzyskaniu uprawnień emerytalnych. Na dzień dzisiejszy wcześniejsza wypłata środków z IKE jest możliwa, ale musielibyśmy zapłacić podatek Belki. Ostatecznie nie wiadomo, jak to będzie, ponieważ projekt ustawy odnośnie przeniesienia środków z OFE do IKE może pojawić się dopiero w maju. Minister Inwestycji i Rozwoju Jerzy Kwieciński powiedział, że prawdopodobnie powstaną specjalne subkonta dla posiadaczy IKE, gdzie mają trafić pieniądze z OFE. Czy będzie można je wcześniej wypłacić? Prezes Polskiego Funduszu Rozwoju Paweł Borys powiedział, że środków z nowego IKE nie będzie można wypłacić przed osiągnięciem wieku emerytalnego, ponieważ nie byłoby to zgodne z prawem. To są środki ze składki emerytalnej i muszą być przeznaczone na cele emerytalne. Ciekawa wypowiedź, bo skoro są to środki prywatne, od których zapłaciłem 15% podatek, to czy nie powinienem móc z nimi zrobić, co mi się podoba? W związku z tym mam spore wątpliwości, czy te środki na pewno są bezpieczne i czy w przyszłości nie zostaną w jakiś sposób nam odebrane. Warto też wspomnieć o konkretnych liczbach, bo może się okazać, że cały plan przeniesienia pieniędzy z OFE do IKE polega na tym, żeby pieniądze pod hasłem zwracamy to, czego nie zwróciło PO z PSL, trafiły do budżetu państwa na obietnice wyborcze. W optymistycznej dla rządu wersji, jeśli wszyscy członkowie OFE zdecydowaliby się przenieść swoje środki na IKE, to z samej opłaty przekształceniowej w ciągu 2 lat do budżetu państwa wpłynęłyby 24 miliardy złotych. Rząd mógłby całkowicie dobrowolnie wykorzystać te pieniądze. Jeśli połowa członków OFE zdecydowałaby się przenieść swoje środki na IKE, a druga połowa do ZUS, to do budżetu państwa wpłynie 12 miliardów złotych, a do FRD, czyli Funduszu Rezerwy Demograficznej, wpłynęłoby 80 miliardów złotych. Jeśli wszyscy zdecydowaliby się na przeniesienie środków z OFE do ZUS, to Fundusz Rezerwy Demograficznej zyskałby około 160 miliardów złotych.
Warto zaznaczyć, że pieniądze przekazane na Fundusz Rezerwy Demograficznej mogą być wykorzystane na bieżące cele Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, co oznacza finansowanie bieżących potrzeb państwa. Czy wybierzemy opcję z przejściem do ike czy do zus, możemy być pewni, że zyska na tym budżet państwa. Na koniec zostawiłem sobie dwie ciekawe wypowiedzi premiera Mateusza Morawieckiego.
Wiemy doskonale, że taką podstawową bolączką naszego systemu finansowego w szerszym znaczeniu i emerytalnego jest brak zdolności do tworzenia oszczędności. Oszczędności na późne lata życia, oszczędności na przedsięwzięcia infrastrukturalne, oszczędności Polaków, które służą całej gospodarce, całemu społeczeństwu.
Dlaczego Polacy nie oszczędzają albo oszczędzają bardzo mało? Ponieważ mają niskie zarobki. Co zrobić, żeby zarobki były wyższe? Należy zmniejszyć opodatkowanie pracy. Wydaje się logiczne, prawda? To jest moje rozwiązanie tego problemu. Co proponuje premier Morawiecki?
Ten system emerytalny, który proponujemy dzisiaj w sposób ewolucyjny przebudować, ma być oparty o trzy filary. O zus, oczywiście jest z nami dzisiaj pani prezes, pani profesor Gertruda Uścińska, o pracownicze plany kapitałowe, o których mówiłem 2 i 3 lata temu i one już dzisiaj są przyjętą rzeczywistością od strony legislacyjnej.
No i oczywiście trzecia dobrowolna opcja to ike. Krótko mówiąc, premier jest za tym, żeby dalej zus zabierał nam kupę pieniędzy z pensji na emerytury, które nie są zbyt pewne, i dodatkowo, żeby z pensji zabierano nam jeszcze trochę pieniędzy na pracownicze plany kapitałowe. Odpowiedzcie mi proszę szczerze na jedno pytanie. Wolicie, żeby państwo decydowało o tym, w jaki sposób macie oszczędzać na swoją emeryturę, czy jednak sami wolelibyście o tym decydować? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.